Krzeczowskie zegary smutno biją. Krzeczowskie zegary smutno biją, bo mi odmawiają, bo mi odmawiają moją miłą. Bo mi odmawiają, bo mi odmawiają
Pamiętam pierwsze moje takie, co zapamiętam taki straszny strach, jak mnie mamusia wyciągła z łóżka i uwidziała tego Niemca.
No ja miałam 3 latka i mój tata wtedy był na warcie. Później się już dzień robił i poszli do domu ze sąsiadem. I przeszli przez potok tu no, na wsi i zaczął taki szum się robić, samochody jechały ku kościołowi.
Dzień pacyfikacji zaczął się dziadkowi tak, że żona jego tego Rozalia Czubin była rannym ptaszkiem. Więc wstała rano, przecież to w niedziela było, i otwarła drzwi i patrzy. Wróciła się do domu i gada: Wojtek, ty śpisz? A Szymek kosi ta trawa na morgu, bo tak się tam nazywało. I tego. A dziadek podniósł głowę i gada: Ruska, Ruska, kaby ci ty sta Szymek w niedzielę trawa siekł. Ale jak go tego, no to wstał i tego. Wyszedł, wyżrał i gada: patrzę się ty dobrze, jeden stoi, ale Niemiec z karabinem.
Nikt tego nie wiedział, co ma się stać. Nikt tego nie wiedział, co ma się stać. O świcie budzili nasyk, chłopców bili, a strach, a strach. O świcie budzili nasyk, chłopców bili, a strach, a strach.
I właśnie wtedy, w dniu pacyfikacji, mamusia mi opowiadała, że pamięta, ostatni raz widziała ciocię Anię, jak ją prowadzili Niemcy na Mielcowo, tam gdzie teraz szkoła jest, pod remizą.
I zostały, czwórka dzieci została po prostu w domu sama.
Tak jakby powiedziała, że to co by może i mamę zastrzelili, i Pawła zastrzelili. I on nieraz mówi, Hanka, dzięki tobie żyje. Nieraz mówi na ten.
Przeżyli ludzie okropność.